Polska piłka to wielka kopalnia cytatów. Nie chcąc pominąć żadnego z nich, stwierdziłem, że warto będzie zrobić takie podsumowanie, w którym pokażę Wam te najciekawsze. Jedne należą do piłkarzy, drugie do trenerów, trzecie do kibiców, a jeszcze inne do dziennikarzy. Sami zresztą ocencie, jaki mają potencjał i czy faktycznie polska piłka dostarcza sporo kontentu. Zapraszam. Zanim przejdziecie do oglądania, gorąca prośba o zostawienie łapeczki w górę, a także subskrypcji, żeby ten kanał rósł w siłę. Gorące podziękowania też za ostatni materiał o Betclic pierwszej lidze, który przyjął się naprawdę solidnie. Dziękuję tym, którzy zasubskrybowali, dali łapkę w górę. Teraz już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Nie ma wątpliwości, że przeżywamy zimę dekady. Naprawdę w Polsce temperatury sięgają poniżej minus 20 stopni. Zima naprawdę daje o sobie znać. Nikomu pewnie nie chce się skrobać szyb, odśnieżać, nosić cały czas zimowe buty, no nic w tym przyjemnego. Powodów do radości nie mają też nasi piłkarze. Oczywiście te kluby bogatsze miały budżet, żeby wyjechać do Turcji, trenować w naprawdę komfortowych warunkach, ale inni, między innymi kluby pierwszoligowe, no musiały sobie radzić z tą zimową aurą w Polsce. Jednym z tych klubów była Pogoń Siedlce, drużyna walcząca o utrzymanie na zapleczu Ekstraklasy, której trenerem jest Adam Nocoń. No warunki były do tego stopnia trudne, że zespół nie mógł przygotowywać się choćby raz na naturalnej nawierzchni. Cały okres przygotowawczy spędził na nawierzchni sztucznej, stąd kontakt z taką prawdziwą trawą miał dopiero podczas pierwszego ligowego starcia z Odrą Opole. Trzeba przyznać gospodarzom, że przygotowali murawę naprawdę wzorowo, porównując to do tego, co widzieliśmy w ostatni weekend w Gdyni czy jeszcze wcześniej w Warszawie. Odra wygrała spotkanie z Pogonią 1-0, ale show skradł trener Adam Nocoń, szkoleniowiec, który znany jest ze swoich barwnych wypowiedzi, szkoleniowiec, który nigdy nie owija w bawełnę i za to go naprawdę bardzo szanuję. Teraz, mimo przegranego spotkania, w pierwszej połowie naprawdę słabej gry swojej drużyny, nie omieszkał w dość zabawnych słowach podsumować tego, co spotkało Pogoń podczas zimowego okresu przygotowawczego.
Może wpływ na to miało, że pierwszy raz byliśmy na trawie, bo w Siedlcach to ja takiej zimy to ja chyba nie widziałem. Metr śniegu i chyba tylko brakowało niedźwiedzi, brakuje nam tam polarnych i pingwinów. Tu całkiem inna pogoda jest.
Sami musicie przyznać, że to naprawdę ciekawe podsumowanie zimy w Polsce. No, w Siedlcach ta temperatura była wyjątkowo niska. No zresztą ostatnio naprawdę głośno o Siedlcach, chociażby w poprzedniej rundzie głośna akcja marketingowa, kiedy prezesem tej drużyny, fikcyjnym oczywiście, został Michał Holc ze znanego polskiego serialu, prezes Kropliczanki, która dołączyła do klubu jako sponsor. No, gdyby teraz jeszcze na ulicach pojawiły się pingwiny i niedźwiedzie polarne, no to chyba pomysłodawcy serialu mieliby świetny materiał na to, by kręcić kolejne odcinki. Z pierwszej ligi przeskakujemy do Ekstraklasy. Widzew Łódź wydał miliony euro, no ale na razie nie idą za tym wyniki. Są dwie porażki na start 2026 roku. Trener Igor Jowiczewicz na pierwszej konferencji zaczął już troszkę przemawiać w języku polskim.
No ale im dalej przemawia, tym traci trochę swoją autentyczność. No nie da się ukryć, że już coraz więcej głosów w kontekście tego trenera jest na nie. Oczywiście ja bym zachował spokój w tym wszystkim, no bo to jednak dopiero początek po tej wielkiej rewolucji. No ale po ostatnim meczu przegranym z GKS-em Katowice wypowiedział się w sposób, który pewnie znów nie spodobał się kibicom. Oczywiście pogratulował rywalom zwycięstwa, swoją drużynę w pewien sposób też zganił, ale użył argumentu, że no zespół się rozwija, ma większe posiadanie piłki, że to świadczy o rozwoju i tutaj jednak pełna zgoda. No bo jednak kiedy drużyna stara się operować piłką, no to świadczy to o tym, że chce nią grać, chce, by to rzemiosło piłkarskie w zespole szło do przodu. No ale ja tak się zastanawiam, bo Widzew jest jednak w strefie spadkowej, a nie wiem, czy utrzymywaniem się przy piłce w tej lidze pozostanie. No jednak kojarzymy grę o pozostanie w lidze z taką bezpośrednią grą, nie patrzeniem na to posiadanie, na efektowność, tylko bardziej na efektywność, a tych bramek zdobywanych przez Widzew na razie brakuje. Jak to skomentował trener Jovicevic? Sami zobaczcie.
Że ciężko teraz opisywać o tych pozytywach, skoro po prostu przegraliśmy mecz, ale i trener zdaje sobie, tu wrócę do początku, że jesteśmy w strefie spadkowej, ale zadaniem trenera jest budować ten zespół. Pytanie dotyczyło tych dwóch spotkań przeciwko Jagiellonii i dzisiejszemu przeciwko GKS-owi Katowice i trener wrócił do tego, że my chcemy grać jak duży zespół, który operuje piłką. Dzisiaj trener odniósł się do zespołu GKS-u, który skupiał się trochę na destrukcji, ale tą przewagę w posiadaniu piłki bardzo, bardzo dużą mieliśmy też przeciwko drużynie Jagiellonii, która, jak podkreślił trener, jest w polskiej lidze autorytetem, drużyną uznaną, która lubi grać piłką, a przeciwko tej drużynie też udało nam się to posiadanie piłki mieć bardzo wysokie i to jest coś, na czym trener opiera swój optymizm, bo Widzew ma być drużyną, która buduje swoje sytuacje, buduje momenty, w których będzie mogła nasza drużyna osiągnąć przewagę i zwyciężyć. Wygrywamy dużo pojedynków 1 na 1, co też podkreślił trener. No ale kluczem do tego, żeby w przyszłości jakby osiągać dobre rezultaty, jest zbudowanie pewności siebie. Teraz na razie tego nie ma, a tą pewność siebie mogą zbudować tylko zwycięstwa.
Ja też nie dziwię się kibicom Widzewa, którzy są teraz rozgoryczeni, no bo ta wizja spadku oczywiście wciąż jest odległa, ale nie jest nierealna. No nawet już pojawiają się pierwsze takie głosy wśród fanów klubu z Łodzi, no bo w zasadzie kto na dzisiaj jest realnym kandydatem do spadku? No nawet Termalica, którą skazywaliśmy na pożarcie, zdobywa punkty. Wczoraj zremisowała z Pogonią Szczecin.
Nie gra tak katastrofalnie, żeby już teraz ją skreślać, a drużyny nad strefą spadkową punktują. Więc tutaj naprawdę może dojść do sytuacji, że wielka marka spadnie z tej ligi, no bo w tę rywalizację o spadek włączyła się też niespodziewanie Pogoń Szczecin. No i do Pogoni Szczecin sobie przejdziemy. Tutaj może bez cytatu, ale z wymownym wpisem na swoich mediach społecznościowych. Wczoraj w nocy Kamil Grosicki wzniecił burzę, no bo tak to trzeba nazwać, wrzucając fragment programu Liga Plus Ekstra, a następnie fragment piosenki Anny Jantar Nic nie może przecież wiecznie trwać.
Trener szuka jeszcze opcji dla tych zawodników, których mu ściągnięto i dzisiaj jest to Grosicki z Mikajlo. Widzieliśmy, że Kamil w każdej akcji jest główną postacią, ale on potrzebuje gości również w polu karnym, którzy będą kończyć te akcje jego. Ja dzisiaj byłem zdziwiony, po raz pierwszy usłyszałem gwizdy, kiedy Kamil Grosicki schodził z boiska, co mi się bardzo nie podobało, ponieważ mam radę dla kibiców, cieszcie się Kamilem Grosickim, kiedy jeszcze jest na boisku, później będziecie mogli tego bardzo mocno żałować, jeśli zakończy swoją przygodę z piłką, swoją karierę. Natomiast dzisiejszy mecz
Nic nie może przecież wiecznie trwać.
Oczywiście nie wiemy, co autor miał na myśli, aczkolwiek to wymowne zbliżenie na bilans Thomasa Thomasberga w Pogoni Szczecin jest dość wymowne. No oczywiście Grosicki ma prawo być zdenerwowany, no został wygwizdany po ostatnim zejściu z boiska w meczu z Termalicą, nie wyglądał zbyt dobrze, zresztą jak cała Pogoń Szczecin, która jest daleka od ideału. Sam byłem w gronie tych, którzy bronili trenera Thomasa Thomasberga, bo wyglądało mi to na bardzo sensowną opcję. No i też na razie byłbym daleki od wyciągania jakichś pochopnych wniosków, że mamy do czynienia z pozorantem czy bajerantem. Poczekałbym jeszcze z tym, by jakieś mocne wyroki na niego wydawać, aczkolwiek no widać, że ta cała saga też z kontraktem Kamila Grosickiego, z tym, że te zarobki wyszły na jaw, no było to dość pewnie trudne dla niego, a takie wpisy zaczynają dawać wątpliwości w sens współpracy właśnie na linii Thomasberg-Grosicki. No wiemy, że trener Pogoni bardzo duży nacisk kładzie na grę w defensywie, a Kamil, mówiąc łagodnie, no nie jest tytanem, jeśli chodzi właśnie o pracę w tym aspekcie. Język piłkarski każdy zawodnik rozumie. Nieistotne, czy pochodzi z Portugalii, Słowacji, Czech, czy jeszcze innego kraju. Wszyscy to rozumieją. Natomiast taka zwykła komunikacja nie jest łatwa, gdy ktoś operuje w języku zupełnie obcym dla wszystkich. Taka sytuacja jest w Stali Rzeszów, gdzie gra bardzo dobry napastnik Jonathan Junior, pochodzący z Brazylii. No miał za sobą trochę zakrętów w karierze, pamiętamy go z Kotwicy Kołobrzeg, gdzie był królem strzelców Betclic drugiej ligi, ale później to wszystko troszkę wyhamowało. Przyszedł do Stali, no i znów jest tą lepszą wersją siebie. To niezwykle pogodny i taki uśmiechnięty zawodnik, za co też kochają go kibice.
No i nie da się ukryć, że też, przynajmniej dla mnie, idealnie do niego pasuje osoba Marka Zuba, czyli trenera, który też zawsze ma swój wielki luz, naprawdę chyba najbardziej wyluzowany trener w całej lidze, nieważne czy mecz jest z Wisłą Kraków, czy z Odrą Opole, czy z kimś innym, podejście jest zawsze tak samo wyluzowane. No i ten Marek Zub też nie ma skrupułów, żeby czasami rzucić naprawdę mocnym żartem. Jeszcze w poprzedniej rundzie został zapytany o komunikację z Jonathanem Juniorem, jak się z nim dogaduje, no i zobaczcie, co wtedy powiedział.
Powiem tak, największym atutem Jonathana, a jednocześnie największym oczekiwaniem z mojej strony jest to, żeby się z nami łatwiej komunikował. Ale to jest jego też największy atut, że go nikt nie rozumie. I tak to niech zostanie.
No i pewnie zastanawiacie się, jak Jonathanowi poszła nauka, czy to języka polskiego, czy języka angielskiego, jak wygląda ta komunikacja. Nie ma podstaw ku temu, by jakoś podważać to wszystko, no bo Jonathan radzi sobie na boisku bardzo dobrze, ale Marek Zub na ostatniej konferencji prasowej został też zapytany o postępy Jonathana w tym że języku. Jak widać, są jeszcze lekkie rezerwy.
Są postępy w polskim?
Tak. Oprócz tego, jak mówi dzień dobry, mówi teraz dobry wieczór.
<laughs> No tak.
Luzu natomiast zdecydowanie brakuje, chociaż nie wiem, czy to dobre słowo, no bo też ciężko tego luzu oczekiwać. W Legii Warszawa. No, rzeczy dzieją się tam niesamowite, już sami wiecie zresztą, jak wygląda tabela PKO BP Ekstraklasy, no ale ostatnio był punkt, pierwszy punkt w 2026 roku, rzutem na taśmę, wywalczony remis z Arką Gdynia, Antonio Czolak zdobył dwie bramki, no i wydawało się, że kibice docenią walkę legionistów na boisku. Tak się przynajmniej wydawało, dopóki nie podeszli pod trybunę. To jest też niesamowita sytuacja z perspektywy młodych zawodników. W tym meczu zadebiutował Samuel Kowaczyk, a więc taka perełka z Akademii Legii. Też wszedł bardzo młody Jakub Żewłakow czy Wojciech Urbański. No generalnie w Legii jest kilku młodych zawodników. No i taki jest, wyobraźcie sobie, że jesteście takim Kowaczykiem. Debiutujecie w Legii Warszawa, więc w naprawdę dużym klubie, w ważnym meczu gracie no całkiem nieźle, naprawdę. Nawet sam trener pochwalił grę tego zawodnika. I podchodzicie pod trybunę i tam nagle słyszycie: a jak spadniemy, to was wszystkich No właśnie. Kowaczyk oczywiście zna język polski, bo udziela wywiadów w naszym języku, więc doskonale pewnie rozumiał, co wszystko zostało wykrzyczane. Ktoś powie, chłopak się zahartuje w trudnych warunkach. No, przyznam szczerze, że nie wiem, jakie hartowanie miałoby mieć tu miejsce i też nie wiem, co miał na celu ten zabieg. Oczywiście tutaj trzeba oddzielić grubą kreską jednych kibiców od drugich, nie wrzucać wszystkich do jednego worka, bo to najgorsze, co może być. No, znalazła się grupa mniej lub bardziej inteligentnych osób, która stwierdziła, że musi wyrzucić swoje emocje w kierunku piłkarzy Legii. I oczywiście oni zasługują na wszelkie słowa krytyki, aczkolwiek no, pewnych barier nie powinno się przekraczać. No, słowa w momencie, gdy drużyna jest w strefie spadkowej, idzie jej źle i jest taki promyczek nadziei tym meczem, tą końcówką, że wreszcie wezmą się w garść, że ruszą, że no coś drgnie w tej Legii i podchodzisz pod trybunę i słyszysz, że jak spadniemy, to was, nie wiem, z punktu psychologicznego, a w miarę psychologią się interesuje, czy to aby dobry pomysł, żeby pomóc piłkarzom. Nie wiem, ale się domyślam. Pewnie pamiętacie te pamiętne akcje z Arki Gdynia, kiedy grupa wesołych kibiców razem z pieskiem na smyczy przyszła na trening arkowców przed ważnym meczem, zdopingować ich. No efekt jaki był, sami wiecie, nie skończyło się to sukcesem, ale najgorsze w tych akcjach jest to, że czasami po takiej rozmowie motywacyjnej, jak drużyna wygra następny mecz, to ta grupa się cieszy, że faktycznie to tąpnięcie, no tak delikatnie to wszystko ujmując, to przyniosło efekt i dzięki temu Legia w tym przypadku by wygrała. No mam nadzieję, oczywiście Legii życzę zwycięstwa, ale mam nadzieję, że nie będzie to tak argumentowane, że właśnie po tych ostrych słowach pod trybuną się to wydarzyło. Liczę, że nie będzie więcej takich sytuacji dochodziło, no bo to, sami przyznacie, jest bardzo słabe. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek naszej kopalni złotych myśli. Jedne, sami widzicie, były nieco zabawne, drugie merytoryczne, trzecie były nie do cytowania. No ale taka już jest ta nasza polska piłka, że dostarcza mnóstwa kontentu. Gorąca prośba do Was jeszcze raz o zostawianie łapeczek w górę, subskrypcji, żeby ten kanał rósł w siłę. Dobijamy już powoli do 500, więc będę wdzięczny, jak Ty, drogi widzu, zostawisz łapeczkę w górę. Czekam na Wasze propozycje co do kolejnych cytatów w komentarzu. Za dziś Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia.